Witam serdecznie Państwa. Wracam do tego muralu, dlatego że przeraziła mnie wiadomość dzisiaj o tym, że Izrael zaatakował Iran. Proszę Państwa, parę dni temu słyszałem chyba na YouTubie, na jak, nie wiem na którym portalu, na którym kanale, że chyba dwadzieścia tysięcy młodych dziewcząt i chłopców jest mm, przeznaczonych do przeszkolenia wojskowego w ciągu trzech tygodni. Po tych trzech tygodniach mają przyjąć, mm, z-, znaczy złożyć ślubowanie, ale nie harcerskie, wojskowe. Proszę Państwa, to jest przygotowanie młodzieży do wojny, do tego, żeby było mięsem armatnim. Co oni się nauczą przez dwadzieścia jeden dni? A poza tym, jakie oni mają pojęcie o życiu? Proszę Państwa, zwracam się do osób starszych, dziadków, rodziców, sąsiadów. Brońmy dzieci. Wysyłajmy petycję do kancelarii, znaczy do pana prezydenta starego i nowego, na adres kancelarii prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, niezależnie, niezależnie podkreślam, jakich jesteście poglądów, czy PiS, czy P O, Konfederacja, Hołownia, ten Braun, a tym bardziej Ruch Dobrobytu i Pokoju pana Maciaka, czy jeszcze jakieś inne. Brońcie, bo brońcie naszych dzieci, brońcie swoich wnuków, synów, córki, brońcie, bo wyślą wam ich na wojnę. I będzie tak jak teraz był u Rosjan i Ukraińców. Sześć tysięcy ciał czeka na granicy w chłodniach, bo Ukraińcy nie chcą przyjąć. Nasze władze też nie będą chciały przyjąć. Tak zwane nasze władze. Znaczy władza nasza to jest w tej chwili tak naprawdę to w Stanach Zjednoczonych. A dysponentem tych, co rządzą, to są ambasadorowie w Warszawie, w Alejach Ujazdowskich, czyli w ambasadzie amerykańskiej.
Proszę Państwa, obyście później nie płakali, bo później będzie za późno. Piszcie i, i do premiera, i do waszych yy, tych, których wybieraliście, do tych, do tych Tusków, do Hołowni, do Trzeciej Drogi, do Mentzena. No bo do Maciaka nie ma co, bo, no bo nie, no też, bo mieć, wspar, wesprzeć go, bo wiadomo, że Maciak był, on od dawna był przeciw i faktycznie, i rzeczywiście robił to, żeby uświadamiał, żebyśmy nie dali się wciągnąć. Pozdrawiam serdecznie Państwa, nie bądźcie bierni, bo za bierność będziemy wszyscy płacić. Pozdrawiam.